Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam ostrą wymianę zdań o bezpieczeństwie na drogach. Zapraszam do oglądania.
Statystyki wyglądały w ten sposób, że mieliśmy największą śmiertelność na tysiąc mieszkańców, jeśli chodzi o wypadki drogowe i to, że będzie więcej
Oj, się buz... O, Konfederacja to.
Dobrze.
kontroli pomiarów prędkości, to naprawdę to
Jezu, Konfederacja się szykuje.
No,
powoduje...
Dobrze, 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 dobrze.
dbacie o nasze bezpieczeństwo, ja rozumiem.
No ale...
Dlatego będziecie ładowali mandaty, dlatego stoją patrole policji, które
To teraz... No.
Ale mówił pan o pomiarach
trzepią tiry.
To te...
prędkości, ja się nie odnosiłem do tych kontroli, tylko o pomiarach
Ja zadaję, zadam
Ale,
prędkości.
jedno pytanie.
ale, trzeba to, ale trzeba patrzeć na to całościowo.
Pomiary prędkości są po coś.
Trzeba patrzeć na to całościowo.
No.
Nie da się tego wyjąć. Oczywiście można tą argumentacją o ochronę tam bezpieczeństwa, czy zwiększenie bezpieczeństwa na drogach można mówić. Natomiast w tych Niemczech, do których się odwołujecie, i pan Herr Tusk, i Herr Tusk się odwołuje, tam nie ma ograniczeń na autostradach prędkości, prawda?
Ale zgodzi się pan, że mamy jedną z większych odsetek śmiertelnych wypadków w Europie.
Tam nie ma ograniczeń, tam się,
Trup się nie ściera.
No nie ma.
tam się nie stawia takich, takich brameczek, które mają Polaków, Polaczków łamać, łapać tutaj na ten.
Ale chciałby pan, żeby znieść te limity w Polsce?
Wie pan co, ja chciałbym, żeby te autostrady były przejezdne, bo różne
Przy naszej stylu jazdy?
Ale dlaczego ich w Niemczech nie ma, pyta Bąkiewicz.
są okoliczności jazdy. Przekroczy pan sto czterdzieści kilometrów na godzinę na, na autostradzie, będzie pan jechał sto czterdzieści pięć i zapłaci pan, zapłaci pan wysoki, wysoki mandat. No, jeśli widzę w tym poszukiwanie przez państwo polskie pieniędzy i łupienia Polaków, no to ja się po prostu zwyczajnie na to,
To ja się chcę odnieść do tego.
Konfederacja krótko, bardzo krótko.
zwyczajnie się na to nie zgadzam.
Dobrze, no to postaram się krótko. Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, na autostradach i drogach ekspresowych, sumując to, mamy około trzy procent wszystkich wypadków przy pięćdziesięcioprocentowym obciążeniu ruchu.
Mamy jeden z niższych mandatów w Europie.
Czyli połowa wszystkich aut jeździ w Polsce autostradami i drogami ekspresowymi, a powodują tylko trzy procent wypadków. Pierwszą przyczyną wypadków w Polsce jest co? Jest wymuszenie pierwszeństwa przejazdu.
Pierwsze jest. Zgadzam.
Czyli co nam to mówi? Mówi nam to, że wystarczy w Polsce nie stawiać tysiąc fotoradarów, nie stawiać odcinkowy pomiar na drodze, na której mówię. I na ekspresówkach to jest jeden przecinek sześć bodajże.
Tylko?
Wszystkich wypadków.
Znaczy mamy tak dużo tych
Stawiamy... Okej, ale moment, ja nie przerywałem. E, więc to nie ma innej przyczyny, ani innego celu, jak to, żeby łupić ludzi. I to jest, i to wiadomo, to się wpisuje.
No jasne.
Po to zrobili osobę stolarską, żeby ktoś dostał mandat za stolarza, po to za chwilę będzie ksef.
To tu ulubiona Agnieszka Dziemianowicz-Bąk tutaj u pana Rafała.
Tak, tak. I, I tu wcale nie chodzi o to. Jeżeli rząd uważa, że polscy kierowcy są idiotami, których się posadzi za kierownicą, potrafią tylko gaz wciskać do końca, to proszę zrobić drogi idiotodporne. Czyli jeżeli wiemy, że pierwszą przyczyną wypadków jest kolizja z drogą, wymuszenie, to zróbmy drogi, które są bezkolizyjne.
Mhm.
Ale nie traktujmy ludzi jak bankomat, nie traktujmy ludzi jak skarbonkę, bo ludzie nie są od tego, żeby państwo na nich zarabiało. Państwo ma dbać o bezpieczeństwo, ale ma państwo robić to za pomocą infrastruktury. Jak najwięcej autostrad, jak najwięcej dróg ekspresowych i nie będzie wypadku, bo będzie wtedy trzy procent.
Ale takie łupienie jest zapisane też w Zielonym Ładzie, prawda?
To już koniec. Zachęcam do subskrybowania kanału i udostępniania.